Wymowa morza. Przemawia ono bez słów. Przemawia językiem bezkresnej dali. Przemawia także językiem głębi. Nad morzem święty Augustyn prowadził swe rozważania na temat niezgłębionej tajemnicy, jaką jest Bóg, i tej tajemnicy, jaką jest człowiek, ludzka dusza. Morze stało się w ten sposób szczególnym miejscem spotkania człowieka z Bogiem. Miejscem, którego dotknęła stopa Zbawiciela świata. Miejscem, na którym został zapisany istotny rozdział dziejów zbawienia.
Tradycją w polskiej flocie wojennej, handlowej i rybackiej było święcenie statku przed jego pierwszym wyjściem w morze. W okresie powojennym zerwano z tą tradycją, ale oto teraz jesteśmy świadkami powrotu do niej. dziewiętnastego stycznia w Gdyni duszpasterz ludzi morza, ojciec Józef Krok, poświęcił niedawno wybudowany, nowoczesny rybacki statek Przedsiębiorstwa Połowów Dalekomorskich i Usług Rybackich Dalmor.
Przez poświęcenie tego statku rybackiego skierowujemy go i prosić będziemy dla was o to, ażeby Bóg błogosławił statkowi, aby nie było tu żadnych wypadków, aby błogosławił załodze, rodzinom załogi, aby tu była więź, radość, jedność, aby Bóg jednym słowem opiekował się tą właśnie bazą pracy, której wiele godzin życia i dni życia spędzacie.
Dobrze, że ludzie morza mogą słuchać co niedziela mszy świętej, specjalnie transmitowanej dla nich z Gdańska, że mogą w niej uczestniczyć. Dobrze, że istnieje specjalne duszpasterstwo ludzi morza w Gdyni i w Gdańsku. Dobrze, że w Gdyni działa od czterech lat przy Kościele Ojców Redemptorystów klub Stella Maris.
Radio Polonia.
Za przebywających daleko od domu, aby byli wierni swoim najbliższym i powróciwszy do swoich, wnosili w ich życie radość i miłość. Ciebie prosimy.
Na początku naszych transmisji, a więc osiem lat temu, zwróciliśmy się do naszych radiosłuchaczy z prośbą, aby napisali nam, jak nas słyszą. Prosiliśmy ich również, aby podali nam adresy, chcieliśmy im wysłać życzenia świąteczne. I tak zawiązała się nasza więź z radiosłuchaczami. Sporo listów przychodzi z krajów Europy Zachodniej. Najwięcej jednak listów otrzymujemy od Polaków ze Związku Radzieckiego.
Rodacy piszą nam o odwiedzinach księży i biskupów z Polski. Czasami przysyłają zdjęcia. Z radością, nawet ze wzruszeniem czytamy relacje, jak odbywa się uczestnictwo w tej mszy świętej. Poprzedzone jest ono wspólną modlitwą. W niektórych domach zbierają się nawet sąsiedzi. Na godzinę przed transmisją śpiewają gorzkie żale w Wielkim Poście, odmawiają różaniec w miesiącu październiku, śpiewają litanię do Matki Bożej czy inne pieśni religijne. Gdy przychodzi tra- czas transmisji, zapalają świece, na stół stawiają krzyż i włączają radioodbiornik, tak aby z nami wspólnie się modlić. Piszą, że razem z nami wspólnie odmawiają wszystkie modlitwy. Nasi korespondenci piszą, że dla niektórych jest to jedyny i prawdziwy kontakt z ojczyzną, bo jest on na płaszczyźnie wiary i modlitwy.
Od dziewiętnastego października ubiegłego roku marynarze mogą również słuchać cotygodniowego piętnastominutowego magazynu katolickiego, który jest przygotowywany w Gdańsku z udziałem krajowego duszpasterza ludzi morza, biskupa Tadeusza Gocłowskiego.
Słowo karnawał kojarzy nam się z radością, weselem, balem czy zabawą taneczną. Wśród wielu określeń odnoszących się do człowieka jest i takie: homo ludens, człowiek jest istotą bawiącą się. Pozwólcie mi, bracia marynarze i rybacy, na krótką refleksję w tym polskim karnawale na temat radości chrześcijańskiej. Radość jest zjawiskiem twórczym. Skupia swą energię na pozytywnych stronach życia. Pozwala odkryć nowe wartości i owocnie realizować je w sobie i w dziełach. Gdzie szukasz źródeł radości? Ludzie szukają często radości tam, gdzie są tylko jej namiastki, które w gruncie rzeczy są przyczynami tragedii, nieszczęść, by wspomnieć o alkoholizmie czy narkomanii. Bądź człowiekiem radosnym, pogodnym, człowiekiem, który umie być duszą towarzystwa. To jest szczególny rodzaj apostolstwa, który przybliża ludzi do siebie i do Boga. Ale równocześnie nie szukaj radości tam, gdzie napotkasz na kolizję z Bożym prawem w twym sumieniu. Miej również odwagę odrzucić propozycję grzesznych radości.
Jak mam zatytułować? Czy refleksję Ekscelencji, czy, czy ma to być pogadanka?
Ja myślę, że można to nazwać refleksją religijną na temat radości.
Duszpasterstwo ludzi morza w Gdyni ma tak długą historię jak miasto i port. Ale dopiero od kilku lat jest tu ośrodek Stella Maris, w którym marynarze polskiej i obcej bandery mogą się spotykać, czytać polską i zagraniczną prasę, a nawet pograć w bilard czy ping-ponga. Jest również niewielka kapliczka, do której najlepiej znają drogę Filipińczycy. A w klubie odbywają się różne spotkania.
Pewnego razu na jednym ze statków kapitan wpisał do dziennika okrętowego uwagę. W dniu dzisiejszym chief officer był pijany. Na co chief officer odpowiedział w następnym dniu w tej samej rubryce. W dniu dzisiejszym kapitan był trzeźwy. I taki był. W dzienniku okrętowym wpisuje się wszystko, co się dzieje na statku. No, rzeczy, które mają wpływ na bezpieczeństwo statku, rzeczy eksploatacyjne, ale i takie również dotyczące personalnych spraw, historie. Jaśnie jak ktoś się upije, czy jak się okazuje, również wpisuje się wtedy, jeżeli ktoś jest trzeźwy.
No tak, kilka lat temu to jeszcze sprawa była taka, że w P L O jak się pływało, to wpis do rubryki trzydziestej dziewiątej był równoważny ze zwolnieniem z przedsiębiorstwa. Dużo ludzi było zwalniali. No w tej chwili jest sytuacja całkiem odwrotna, nie? Że w tej chwili jest tak, że w zasadzie to na to się nie zwraca uwagi, no bo po prostu ludzi brakuje. Wszystko na zachód wyjeżdża i tam trzydziestej dziewiątej rubryki nie ma.
Jesteśmy na miejscu, gdzie stała stara karczma Wojewskich, znana dobrze wszystkim marynarzom, bywalcom portowym. Przed domem, który obecnie zamieszkujemy, przed naszą Stella Maris, był stary dąb, który Niemcy w czasie wojny usunęli. Ta karczma tu nazywa się Pod Dębem. Teraz tu stoi kościół pod wezwaniem Matki Boskiej Nieustającej Pomocy Świętego Piotra Rybaka oraz klub katolicki marynarzy Stella Maris.
Dzisiaj tu, w tym kościele na Przymorzu, który jest pewnym symbolem, symbolem walki stoczniowców o prawa człowieka, a więc również ludzi morza o prawa człowieka. Chcemy po mszy świętej najpierw wysłuchać, jak zawsze, betlejemskiej opowieści dzieci ludzi morza.
Trzy miesiące Montevideo to mieliśmy księdza Polaka, cały czas był gościem.
A w Polsce może. Aha, no, no,
Co niedzielę byłem przy świętym, tak na statkach.
no, no dobrze, to nie może. To jest Dziękuję. Długi rejs? Długi rejs? A długi będzie ten? sto sześćdziesiąt pięć, sto siedemdziesiąt rybacki, sto rybacki. Ona, ona już się boi, że będzie. Będzie. Będzie.
W Gdańsku działa też duszpasterstwo nauczycieli. Jesteśmy na opłatkowym spotkaniu.
Niebo, pod którym szli, było jak chleb. Ziemia pod ich stopami była jak chleb. I dom, do którego szli, był jak chleb. Gdy wstąpili w jaskinię, w werset Micheasza, Maryja powiła syna i położyła go ostrożnie na sianie, jak kruche szkło.
Nauczyciele są z pewnością grupą społeczną i zawodową, która wiele ucierpiała ze strony odchodzącego nieludzkiego systemu. Presja ideologiczna na wprowadzanie dziewiętnastowiecznej doktryny marksistowsko-leninowskiej, czy też narzucana ateizacja, programy, które rozmijały się z oczekiwaniami, z zapotrzebowaniem i nauczycieli, i młodzieży. Także i sama organizacja, na przykład selekcja negatywna, gdy chodzi o dyrektorów, którzy w większości wypadków byli ludźmi z nomenklatury, powodowało, że następowała w szkole, w gronach pedagogicznych atom, atomizacja, polaryzacja nastrojów, że wielu nauczycieli ulegało zniechęceniu. Naturalnie w dalszym ciągu widzimy wielką rolę duszpasterstw nauczycieli, rolę służebną w kierunku właśnie pogłębiania duchowości nauczycielskiej.
W kierunku formowania osobowości ku pełni człowieczeństwa, w kierunku przede wszystkim tworzenia wspólnoty.
Dzisiaj wydaje się, że najważniejszą sprawą jest poczucie wolności, tego pola wolności, jakie dla nauczycieli jest szkoła i prawa. Prawa, które uzyskaliśmy przede wszystkim między, dzięki zarządzeniom ministerialnym, szczególnie o Radzie Pedagogicznej, które umożliwiają być nauczycielowi współgospodarzem i tworzyć niezależną szkołę wespół z radami pedagogicznymi. Wydaje się, że od tej świadomości nauczycieli zależą zmiany w szkole. To odpowiedzialne uczestnictwo w przeobrażaniu, w tworzeniu wspólnego dobra dla nas, nauczycieli szkoły, wydaje się być także nakazem chrześcijańskim, jak gdyby obowiązkiem. I stąd jako duszpasterstwo także próbujemy się do tego w różny sposób przyczynić.
Śnieżek biały, bielusieńki, śnieżek biały, bielusieńki, zjawi się wszędzie, zjawi się wszędzie. Do tej białości przyjdzie moc gości. Trzej wiatrowie podmuchowie, trzej wiatrowie podmuchowie i ludzie prości, i ludzie prości.
Duszpasterstwo nauczycieli w Gdańsku ogłosiło konkurs na wspomnienia. Jedną z nagród uzyskała doktor Stefania Stipal.
Gdyby tak zastanowić się, co przede wszystkim powinno się zmienić w, w dzisiejszej sytuacji i w, i w dzisiejszym poziomie nauczycieli, to pierwszą rzeczą jest to, żeby nauczyciel miał prawdziwą, dużą wiedzę. Uczniowie bardzo prędko poznają się na tym, czy nauczyciel naprawdę zna swój przedmiot i czy uzupełnia swoje wiadomości. Drugą rzeczą jest to, żeby nauczyciel był prawdziwym przyjacielem uczniów. To nie znaczy, żeby był mało wymagającym. Ja należałam do nauczycieli, jak mówiono, bardzo wymagających. A proszę mi wierzyć, że piszą do mnie uczniowie, którzy pięćdziesiąt siedem lat temu zdawali maturę. Podstawową rzeczą dla poprawy sytuacji dzisiejszej w szkole jest, jest postawa i sytuacja dyrektora. Sama byłam dyrektorką w dwóch liceach, jednym, jednym w Lwowie, drugą w, drugim w Przemyślu. I wiem, jaki wpływ ogromny może i powinien mieć dyrektor na swoje grono nauczycielskie i na swoich uczniów. Ale też dyrektor musi być przyjacielem i nauczycieli, i uczniów.
Jeden drugiego brzemiona noście, pisze święty Paweł do Galatów. A słowa te mają wielką nośność. Jeden drugiego.
Człowiek nie jest sam. Żyje z drugimi, przez drugich, dla drugich.